Spójrzcie, ile tu zabawek. Tu może być kuchnia, bo garnki są. O, to jest sala zabaw. O, a to łóżeczka. Smutny jest to widok. O, a tu są szafki dzieci. Spójrzcie, że są oznaczenia. Każde dziecko wiedziało, gdzie jest jego szafka. Tu jeszcze budki są dzieci. Tu jeszcze są buty. Ciekawe, czy oryginalne, czy podrzucone. Widzicie? Nocniczki. Każde dziecko miało swój nocniczek. Naprawdę smutne, smutne miejsce. Wchodzimy do kolejnej sali. Kuchenka małej dziewczynki. Tu z kolei wózek i lale.
O, i spójrzcie. Zabawki zrobione z metalu. To nie to, co dzisiaj się buduje. Cóż z tego, że nie ma kółek, ale przetrwa wieki. Wchodzimy do budynku szkoły. Ulica Pokoju 117. Udało nam się znaleźć tą szkołę. Jestem pod wrażeniem. Ulica Pokoju 117 za mną. Przedszkole zrobiło niesamowite wrażenie, bardzo smutne, bo najgorzej jest, gdy ofiarami są dzieci. I oczywiście następny propagandowy tekst. Tutaj Lenin. No i to jest to, czego szukałem. Tu jest to, czego szukałem. Same sierpy i młoty.
Tak? Tu. Tu już idziemy. Tu nas szuka. To krzycz tam do niego.
Spójrzcie. O kurczę, klasa.
No właśnie.
Projektory to jest lepiej wyposażone niż moja podstawówka.
Płyty winylowe.
Trochę bardziej zdemolowany niż jak oglądałem ostatnie filmy. Ale ciekawe rzeczy. Nie mogliśmy znaleźć szkoły, no.
Jeszcze raz rzut oka na tą cudowną szkołę.
No, same ananasy.
Spójrzcie, oceny. Nazwiska uczniów i oceny.
Ten jeden gościu to był naprawdę lipny.
To jest Lenin, nie? To jest książka Lenina. Napisany jest Lenin.
Lenin.
To jest oryginalna.
O, tu już klasa nie wytrzymała próby czasu. Tu kolejna klasa. A to wiecie, co to jest? Miejsce na kałamarz kiedyś.
Ty, angielski, zresztą z angielskiego to jest... To nie jest chyba z tego okresu, bo nie wierzę, że uczy się angielskiego w radzieckiej szkole.
Raczej nie.
Mhm.
To już jest podróba. A no tak, czekaj.
Ja tą klasę pamiętam z filmów. Tam na ścianie jest wujaszek Lenin, który mówi dzieciom, jak żyć dobrze w komunizmie. A już jest tam Siergiej. O, tu jest. To jest ta pracownia chemiczna
I biologiczna, bo są...
i biologiczna. Sole różne, metale, kwasy. Cudo. Ptaki. Nasza klasa. A to chyba przyrodnicza. Proszę, jakie piękne.
A na tej tablicy to chyba nie jest biologiczna, to jest chyba przeniesione, ale tam mi się wydaje, że to jest jakaś...
Olbrzymia pracownia geograficzna.
Dobra, ja się cofam jak coś, nie? Na ten główny hol.
Już idę. Tam jest terytorium Związku Radzieckiego, a my jesteśmy gdzieś tu. Spójrzcie, na suficie nawet mapa. Kompas, przepraszam, z tego aż nie wiem, co mówię.
Ale guziczki.
Nie wyłączone.
No cóż, jesteśmy po eksploracji tej niesamowitej szkoły. Zawartość tej szkoły zrekompensowała wszelki trud, który ponieśliśmy, szukając jej. A znaleźć ją było naprawdę trudno i dobrze, bo jest w takim stanie, jakim jest. Widzieliście pracownię geograficzną, chemiczną, od języka polskiego. Wszystko jest pomieszane. Niektóre klasy są w doskonałym stanie, jakby dzieci jutro miały wrócić do szkoły. Jedna klasa się zawaliła, ale to jest 33 lata. Ma prawo. Ale dzięki temu, że ta szkoła jest tak ciężka do znalezienia, jest w takim doskonałym stanie. Szkoła i przedszkole. Jestem pod wrażeniem. I niesamowicie zmęczony. Spójrzcie, jak tu jest niebezpiecznie chodzić.
No to starty. Poczekaj, ja sobie zrobię po swojemu.
Zakończenie dzisiejszego dnia. Pojechaliśmy do Samosiołów, którzy jako jedni z naprawdę nielicznych oparli się obowiązkowemu wysiedleniu zaraz po wybuchu elektrowni w Czarnobylu. Tak jak opowiadał gospodarz, oni wyjechali na 4 lata i po 4 latach wrócili. No i dzisiaj byliśmy właśnie u nich na gościnie. Gościli nas po naprawdę słowiańsku. A teraz gospodyni zaprowadzi nas nad brzeg Dniepru. Gospodarz powiedział, że w chwili tragedii wybuchu łapał ryby.
Muszle.
No zaraz zobaczycie. Piękny brzeg rzeki Dniepr.
Ну туда лед, в этом году льда не было. Это я купалась. Вот там вот Белоруссия.
To jest nasza gospodyni.
2 километра до белорусской границы. Вот туда вот.
Ale pięknie.
Masz jeszcze gwoździa do trumny.
W tym brzegu Białoruś?
Da. Nie da się
Вот туда, вон
Dam.
dobić, jak gonić pogonić.
там, где лес, видите?
Tomek, uśmiechnij się.
А это Черниговская область уже, вот через Днепр.
Ale jeszcze mi daleko brakuje takiego stanu nieważkości.
No tam dalej masz ten.
Jeszcze grawitacja trzyma.
I tam jest Białoruś, a tu jest Czernichów jeszcze.
No.
Нет, спасибо, я не хочу.
Czernichowski województwo.
Tam jest Białoruś?
Беларусь, 2 километра.
Tam jest Białoruś.
Dwa?
2 километра до границы.
2 kilometry stąd.
Do granicy.
Так они приехали к нам с какой-то группой, я не помню. И мне рассказывали, как они там жили 2 месяца, потом их поймали, потом их отпустили.
Spójrzcie, jakie wielkie, olbrzymie małże. W porównaniu do ręki. Olbrzymia małża. To na pewno ptaki to jedzą, bo małże te słodkowodne nie są jadalne. Raczej. Tam jest dom tych samosiołów, którzy nas ugościli dzisiaj. Zdjęcia zamieszczę. Studnia. Wodu my bierot.
Керниця.
Kernica?
Керниця.
Aha.
Колодязь. Колодязь це по-русски, а керниця.
Aha. Spasiba.
Це керниця. Тільки що з неї водички набрав, помив машинку.
Witam Was, moi drodzy widzowie. Dzisiaj jesteśmy w Prypeci. To, co za mną widzicie, to jest piąty reaktor. Wreszcie doszło do tego, że jestem tam, gdzie chciałem być. Za mną jest piąty reaktor. Tak wkrótce tylko pokażę z tyłu. Tam są zakłady Wektor, które składują paliwo, zużyte paliwo nuklearne. Tam są chłodnie kominowe reaktora piątego. Tu niżej jest niedokończona chłodnia kominowa reaktora szóstego. Tu jest piąty reaktor, który jego budowa została przerwana jakiś czas po awarii czwartego reaktora.
Bloku, nie reaktora, bloku.
Bloku. A tam widać arkę.
Zdjęcie ci chciałem zrobić łosiu.
Sarkofag, który przykrył czwarty reaktor.
Blok.
Blok, przepraszam, czwarty blok. Blok czwartego reaktora. Ten komin, który tu widać, o tutaj, to jest blok komin atrapa, właściwy kanał czwartego reaktora bloku został rozebrany w czasie nakładania arki.
Czekam na zdjęcia. Pozuję jak te.
Jesteśmy przed pomnikiem Prometeusza, symbol ujarzmienia energii atomowej przez człowieka. Jesteśmy przed samym wejściem do elektrowni atomowej w Czarnobylu. Marzenie, które mi się spełniło. Marzenie, które mi się spełniło.
Сегодня очень холодно на дворе, a мне нужно говорить по-русски, что мы на постсоветском территории, а здесь не нужно говорить по-польски, только по-русски.